Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, życie na Filipinach, w rajskim Kurniku. Kolejny dzień, kolejne perypetie. Oli rozrabia cały czas, wszystko rozwalać chce. Najśmieszniejsze to jest to, że jak tylko zobaczy, że otworzymy lodówkę, to od razu leci do lodówki <laughs> i staje tam i robi tak. Po prostu jest mu gorąco. I przy lodówce non stop siedzi, nie? Wiecie co, on się tu urodził, tak? To jest pół Polak, pół Filipińczyk, ale on ma tak jak ja. To bym powiedział, że no dziewięćdziesiąt dziewięć procent to ma ze mnie. <laughs> Po prostu jest mu gorąco, mimo to, że się tu urodził. To niby powinien być jak gdyby oswojony z tymi temperaturami tutaj, tak? Eee, I powinno być mu łatwiej, tak jak Filipińczykom jest, a, a nie jest, po prostu się poci, nie? Inny kolor skóry, inna skóra i po prostu się poci, tak jak ja. Dzisiaj będzie taki króciutki film, tylko taki update'ik troszeczkę. Nie wiem, czy zauważyliście, ale zacząłem, zaczęły pojawiać się linki do e, formularza, na którym można się zapisać na listę osób oczekujących na moje arcydzieło. <laughs> Jak ładnie powiedziałem. Od jakiegoś czasu piszę książkę i, i tak trochę to zaniedbywałem, to tak więcej innymi rzeczami się zajmowałem niż tą książką, szczerze powiem, no ale ostatnio więcej zacząłem pisać i może by mi się udało skończyć w tym roku i ją wydać. Byłbym bardzo szczęśliwy. Sobie już zaplanowałem, żeby to wydać w tym roku. No ale nie wiem, zobaczymy, no. W każdym razie jak skończę, to na pewno poinformuję was o tym, że już jest skończona. No i jakbyście mogli wejść na ten formularz, te osoby, które chciałyby przeczytać o tych moich perypetiach tutaj na Filipinach, no to zapraszam, żebyście zapisali się na listę, to jak po prostu skończę i wydam, to was poinformuję jako pierwsze osoby. O czym będę tam pisał? O tych e, perypetiach, które tutaj miałem na Filipinach. Napisałem w sumie, co się tam wydarzyło w Anglii, ze szczegółami, jak to wyglądało, skąd ta decyzja w ogóle o przyjeździe na Filipiny. No i to też pewnie pójdzie, nie? Zobaczę potem już na sam koniec, jak to wszystko poskładam do kupy, czy to w ogóle będzie pasować, ale myślę, że warto by było napisać też o, o tych przyczynach, co tam się wydarzyło, no takie w sumie personalne rzeczy. No ale jak pisać, to, to, to pisać prawdę i wszystko, więc, więc to myślę, że powinno być.
Jest jeszcze wiele rzeczy takich, które tu się wydarzyły na Filipinach. I, i nie wiem, jak to będzie z tymi rzeczami, czy je wstawić, czy nie wstawić. Po prostu mógłbym kogoś urazić, albo e, komuś mogłoby się nie spodobać to, że, że opisałem tą sytuację e, w książce. No i nie wiem, no nie wiem, co z tym zrobić, szczerze, szczerze mówiąc, nie? Mówię o osobach, które poznałem i jakieś tam historie, które tutaj były, tak, na Filipinach. I tutaj mam takie wątpliwości. No, piszę, słuchajcie, piszę wszystko. Tak. A potem jak się już to wszystko poskłada, to po prostu, no nie wiem, może dam kilku osobom do przeczytania, żeby zobaczyli, jak to wygląda i czy to może być, czy nie. No chciałbym wszystko po prostu napisać, tak? I wstawić, nie? Wszystkie te historie. No mówię, nawet gdyby miały się nie podobać komuś. Mówię, ty, jeszcze raz wspomnę osób, osobom, które poznałem tu na Filipinach przez te osiem lat. No ale to uzgodnię jeszcze z kilkoma osobami. Eee, no mówię o patronach, prawdopodobnie patronom swoim udostępnię wcześniej, żeby mogli przeczytać i dać mi feedback. Czy może być? No. Słuchajcie, wiecie co, pojawiły się jakiś czas temu komentarze odnośnie na przykład moich kolegów, e, znajomości. Ktoś napisał, że ja tutaj nie mam w ogóle kolegów. Że, że zarzucił mi, że nikt nie chce się ze mną zadawać, nie mieć jakichś kontaktów, więc, więc myślę, że warto by było się do tego też odnieść. Powiem wam, że tak, ja bardzo selekcjonuję osoby, które poznaję. Nie każdy zostaje moim kolegą czy znajomym po tym, jak się poznamy. Ja mam taką generalnie zasadę, to kiedyś mama mi to powiedziała i się trzymam tego, uważam, że to jest, że to jest prawda. Moja mama kiedyś powiedziała, że jeżeli kiedyś poznasz kogoś i złapiesz tą osobę na jakimś kłamstwie, czymś, no po prostu będziesz widział, że ta osoba nie jest do końca szczera z tobą w tym, co mówi, to trzymaj tą osobę z daleka od siebie, z tego względu, że ta osoba wcześniej czy później może, nie musi, ale może ci zaszkodzić. I ja tak robię, bardzo weryfikuję swoje znajomości. No mówię, nie każdy jest moim kolegą, mam e, kilku kolegów, Yy, I po prostu, no, to takie zweryfikowane znajomości, nie? I z nimi się zadaje, a, a całą resztę po prostu trzymam na dystans. Ja po prostu nie chciałbym, żeby mi te osoby kiedykolwiek w życiu zaszkodziła. Uwierzcie mi, że, że naprawdę przekonałem się nieraz, że takie znajomości nieszczere. Potem summa summarum na koniec okazuje się, że ta osoba po prostu robi coś przeciwko tobie. No, tak to wygląda. Na przykład takiego miałem kolegę w Anglii. Otworzył, nie wiem, czy wam mówiłem tą historię, otworzył firmę kurierską i była taka aplikacja, na której żeśmy, na której on zdobywał jak gdyby ładunki, tak, na przewóz. To było same day delivery, czyli ten, tego samego dnia dostawy, odbiór i dostawa. I on mnie w sobie do tego namówił i mówił, słuchaj, pełno ładunków jest, kupę roboty, spokojnie, e, będziesz mógł zarabiać pieniądze, jak kupisz vana, będziesz na tym dobrze wychodził. Więc, y, więc ja mu zaufałem, no i kupiłem tego vana, zarejestrowałem się na tej stronie, tylko że problem polegał, że na tej stronie, żeby mieć dostęp do tych ładunków, to trzeba było tam jakąś miesięczną czy roczną opłatę e, wnosić, chyba roczną. Sporo kasy to było. No ja się tam zarejestrowałem, opłaciłem, zarejestrowałem, kupiłem tego vana, tak? I pytam się jego, bo wszedłem tam, a się okazuje, że tam nie ma ładunków żadnych. Ja mówię, gdzie ty to szukasz i tak dalej. A on do mnie mówi, no nie ma ładunków. Ja mówię, no ale mówiłeś, że są, że można na tym coś zarobić. On mówi, słuchaj, nie ma. Ja mówię, no ale wiesz, ja zapłaciłem kupę kasy, ty żeś mi powiedział, że, że tam jest robota. A on mówi, ja zapłaciłem, to ty też możesz zapłacić. I tyle. I tak się zakończyła moja znajomość z tym e, kolegą. E, no i takich, takich, e, no potem sobie ogarnąłem robotę i te vany jeździły i zarabiałem oczywiście, tam kilka tych vanów miałem. No ale to jeden z takich przykładów i, i tutaj na Filipinach też poznałem kilka osób, które po prostu są nieszczere wobec mnie albo były nieszczere i, i po prostu jesteśmy znajomymi, tak, ale znamy się, nie odwiedzamy się, nie spędzamy razem czasu. Ja wolę mieć jednego kolegę, albo nawet w ogóle nie mieć.
Jak mam mieć ludzi fałszywych, nieszczerych wokół siebie. Ja nie potrzebuję do, do szczęścia, do tego, żeby sobie szczęśliwie tutaj żyć z Daniką i dzieciakami. E, nikogo, tak na dobrą sprawę. E, no ale mówię, mam kilka osób, z którymi dobrze mi się rozmawia, spędzam z nimi czas i mamy kontakt, piszemy do siebie. No, tak to wygląda. <laughs> Ojej. Nie mam wizy, słuchajcie. Wczoraj patrzę, tak mi coś olśniło, siedzę, z Oliverem się bawię tu na podłodze i tak mówię, do kiedy ja mam wizę? Nie? Ja byłem przekonany, że mam do dziewiątego maja, a wizę mam do dziewiątego kwietnia. Więc nie mam wizy, będę musiał jechać tą wizę ogarnąć. Teraz się zastanawiam, co to będzie, bo to, popatrzcie, jest dwudziesty pierwszy, a dziewiąty, no to jest trochę, nie? Dwa tygodnie, więc nie wiem, czy dadzą mi deport, czy będę musiał karę tylko zapłacić. Nie wiem, jak to się skończy. No ale będziemy jechać jutro do Immigration, zabieram całą rodzinę, dzieciaki, jedziemy. <laughs> Jak macie zamiar przyjechać i zamieszkać na Filipinach, to musicie bardzo uważać na swoje znajomości tutaj. Nie z każdym można się zadawać, nie z każdym się spędza czas. Eee, trzeba naprawdę uważać, żeby się w tarapaty nie, nie, nie władować na Filipinach. Także ostrożnie ze znajomościami dla tych, którzy po prostu przyjeżdżają tu po raz pierwszy. No lepiej, tak myślę, że po prostu lepiej samemu być i, i sobie tutaj działać, jak to, jak to powiedzieć, enjoy, czy nie wiem, jak to powiedzieć teraz, enjoy. No być zadowolonym z tego, co robicie, tak? Działać po prostu po swojemu, a, a no nie z każdym można o wszystkim pogadać i z nie, każ-, nie z każdym e, można się nawet pokazywać, żeby nie było problemów potem, nie? Także jeszcze raz zachęcam wszystkie osoby, które zainteresowane są no, moją książką, która się Wyda <laughs> za jakiś czas. No, nie chciałbym obiecywać, no chciałbym, żeby to było w tym roku, ale co się da z tym zrobić, nie wiem. Jeszcze mam sporo pisania, a potem cały ten proces wokół książki, nigdy przez to nie przechodziłem, nie wiem, jak to jest, muszę się trochę zorientować. Na pewno nie będę korzystał z jakichś wydawców, po prostu zrobię self-publishing, czyli sam będę promował i wydawał tą książkę. Także no, te osoby, które chciałyby po prostu przeczytać e, te moje perypetie tu. Ciekawe historie, naprawdę ciekawa. E, na przykład to, jak spotkałem rebeliantów e, w dżungli, jak, jak chodziłem po dżungli. E, perypetie w moich związkach, co tam się działo. E, dużo ciekawych wskazówek też będzie. No tutaj jest życie na Filipinach i ze związków i różne tam takie. <laughs> Maria przemyślenia, doświadczenia, oj, działo się, działo się. Nawet miałem kiedyś taką sytuację, że policjant mi przystawił pistolet do głowy. To też będzie na, w tej książce. Także no było, było sporo historii. Także zachęcam jeszcze raz. Wpisujcie się na listę i po prostu jak skończę, to was poinformuję mailowo. O, te maile, które zostawicie na tej liście, to są maile, które ja po prostu sam dla siebie mam. Ja nikomu nie udostępniam, nie sprzedaję takich rzeczy. To jest po prostu lista osób, które są zainteresowane książką moją i, i ten adres mailowy, który zostawicie, będzie wykorzystany tylko i wyłącznie do tego, żeby was poinformować o mojej książce, a może potem następny, tak? No, także, no ale skupmy się na tej pierwszej. <laughs> Także zapraszam do zostawiania adresów mailowych i zapisywania się na listę. Co ty tu masz? No, teraz rurką będzie bił wszystkich. Daj mi tą rurkę. Czekaj. Eee, poszliśmy do miasta. O, ja już sobie przygotowałem narzędzia, dlatego Oli ma tą rurkę plastikową. No i ktoś wyłamał mi rurkę tam przy studni i woda uciekła cała z zbiornika. Tutaj taka rurka do Pepy.
Idzie i... No i ta rurka do Pepy jest wyłamana. Mo- może nie być widać. No, także... O, tutaj widać lepiej. Cieknie. Więc muszę to zrobić teraz. Mam zajęcia na wieczór. Bo wody nie mamy. No i oczywiście jak Oli zobaczył, że, że ja przy narzędziach siedzę, no to musiał tacie pomóc. Przyszedł, oj, zabrał mi rurkę. No.